Witam, Artur Zambrzycki, oddział Pyrzyce. Dzisiaj spotkaliśmy się z Łukaszem w celu prezentacji kilku gołębi młodych, które wystawimy na aukcji. Gołębi według mnie rewelacyjnych, po których starsze rodzeństwo i roczne, i dwuletnie, i starsze super się sprawdzają. Między innymi tutaj mam takiego maluszka, który jest 100% gołębiem z hodowli Marcina Bochynka, czyli ojciec 3726 i mama 1796. Ojciec 3726, rewelacyjny lotnik, jako roczny komplet konkursów, jako dwuletni, nie, jeden konkurs miał pudło, jako dwuletni komplet konkursów. Tak troszeczkę nie wziąłem ze sobą rodowodu, ale to gołębie, które zostały odkupione od Marcina Pawlaka, który 3 lata temu zrezygnował z hodowania gołębi. Ja wtedy odkupiłem 4 oryginalne gołębie Marcina Bochynka do swojej hodowli. Matka tego gołębia to jest 1796, roczna samica, na którą nie mamy rodowodu od pana Marcina, ale samica, która była 3 razy pierwsza jako roczna, także dwie siedemsetki zrobiła, rewelacyjna samica. Także młody, nakrapiany, tu taką pstrą głowę, o numerze 3061. Zapraszam na aukcję, naprawdę rewelacyjne gołębie. Za jakieś 2 tygodnie, może i 10 dni będzie gotowy. Na pewno będzie też zaszczepiony, także ktoś, kto nabędzie, też będzie przygotowany do hodowania i nie będzie już z nim problemu. Dziękuję.